Siemka, tu Milenka. W dzisiejszym odcinku będę podążać za mapą, na której będą różne wskazówki. Ale to nie będzie takie zwykłe podążanie za mapą, bo będę je robić z moją przyjaciółką.
Cześć!
Z moją przyjaciółką Laurą. To zaczynajmy!
To zaczynajmy! Dostałyśmy taką kartkę,
Którą musimy przeczytać.
Podążajcie za wskazówkami w każdym miejscu, znajdźcie kawałki obrazka.
Ułóżcie całe puzzle. Kto zrobi to szybciej, wygrywa. Losujemy, kto zaczyna.
Losujemy, kto zaczyna! No to pierwsza.
Nie razem. Razem. Ja mam pierwsza.
Druga.
Nie.
Jest!
Ja chcę być pierwsza.
Super, jestem druga.
Okej, spróbuję pierwsza. Tu będę wkładać te puzzle, co będę znajdywać. I dobra, mogę zacząć już.
No to zaczynamy. Start!
Dobra, choinka. O, jest! Jest, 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 jest. Dobra. Szybko. Dobra, kawałek puzzla. Ej. Ciasteczka, które pieczemy na święta. Pierniczki. To mam wpisać? Ojej. Pierniczki. Można się na niej kręcić na placu zabaw. Karuzela. Miejsce dla ptaków z jedzeniem. Karmnik. Wyszło mi piekarnik. Okej, to szybko. Gdzie jest to? Dobra, szybko, piekarnik. Piekarnik. Jest. A ten kawałek puzzla? To potem to mogę jeszcze pójść. Dobra, jest kawałek puzzla. I szybko długopis. Dobra. Szybko ogarnę. Kawałek puzelek. Twoja ulubiona książka to... Harry Potter. Dobra. Harry Potter tu jest gdzieś. Dobra. Okej. Jest puzzle. I kartka. Krasnal! Okej. O, jest! Jest krasnal. Dobra. Okej. Tutaj jest kuchnia. I co to jest?
Pokazane. Co to jest, jak myślisz? Coś w kuchni. Dobra, idę. Coś w kuchni, coś w kuchni. Ale co tu w kuchni? Co to jest? O, tu jest coś. Chyba to. Okej. Jest puzzle. Brawo. Zebrałaś wszystkie części. Ułóż je jak najszybciej. Dobra, jak najszybciej. Układam, układam. Czy ułożę? Ułożę. Dobra. Tu jest to i to. Dobra, to jak powiem stop, to Laura idź włącz ten. Stop! Ułożone.
To teraz moja kolej.
Okej, i start!
Dobra. Jak jesteś głodna, to idziesz do kuchni.
I szukaj. Coś w kuchni. Nie zabrała Laura.
Kuchni, do kuchni, do kuchni.
Lodówka. Lodówka.
Jest!
No i szybko czytaj.
Jest i dobiega stamtąd muzyka w domu. Głośnik!
Puzzle, człowieku! Puzzle! Puzzle zapomniałeś.
Puzzle.
Ja ci będę nosić puzzle.
Film to król wszystkich zwierząt, to znajdź go.
O, to w płytach musisz znaleźć.
Król lew. Król lew, król lew, król lew, król lew, król lew, król lew.
No szukaj. Jest.
Jest.
Puzzle.
Na połowie.
Czytaj.
Salon, sypialnia. Buty!
Ty, to ja wiem, to ja widziałam.
Na przykład śnieg albo róż.
No, czekaj, to jest napis, no.
Na przykład śnieg albo róż.
Śniegu.
Róż.
Na przykład śniegu albo róż.
Dobra, świeżne płatki. Śnieżny potwór Yeti. Kwitną i pięknie pachną kwiaty. Płyty. Płyty.
Płyty, no. Mam. No, puzzle.
Nie masz powiedzieć. Brawo, zebrałeś wszystkie części. Ułóż je i jak...
Najszybciej. Szybko, układaj, układaj. Ja mówię, ja to jest...
Okej.
Stop!
Różnica czasu była niewielka, więc robimy grywkę!
Dogrywkę!
Okej, to dogrywka będzie taka, że będziemy rzucać strzałkami.
Dogrywka. Będziemy rzucać strzałkami, ale najpierw musimy wylosować, która ma jakie, bo są niebieskie i zielone.
Która ma zieloną?
Dobra, to nasze no, żółte.
Tak, która będzie miała i start.
Niebieską!
Zielona! Dlaczego ja zawsze mam najgorzej?
Ale zielona też jest fajna, dobrze.
Dobra. No, dobra. A, szkoda, no ale dobra. Okej, mamy już wybrane kolory lotek.
Więc teraz losujemy, kto zaczyna.
Okej.
To losujemy. <laughs> No i ja mam pierwsza!
No i... Wiem, brawo! Tu mam druga. Szkoda.
Dobra, no.
Okej, to Laura zaczyna.
Zaczynamy. Dobra. Rzucam pierwsza.
No, rzuć.
Oj!
<laughs> Oj.
Dobra, druga. Nie, nie, zostaw na chwilę.
Jest. Tak.
Druga. Dwa.
Dwa. Czekaj, poprawię ci.
No zostaw.
Dwa. To ja zapiszę to.
I ostatnie. Środek!
Nie, nie środek.
Dwa. Nie.
20. Czyli masz 22 punkty.
20! A to było.
Masz 22 punkty.
22 punkty! Czy Milenka mnie przebije? Nie wiadomo.
Zobaczymy.
Okej, to teraz Milenka.
4, zapisz 4.
4.
16.
16, czyli masz...
Nie, jeszcze jedna. I 12.
Okej, czyli Milenka wygrała, bo ma 32 punkty, a ja 22.
Ostateczne odliczanie i... Jej, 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 wygrałam, wygrałam. W pierwszej rundzie. Może Laura mnie przegoni.
Mam nadzieję.
To się dowiemy. Runda druga.
Runda druga! Zaczynamy!
Laura zaczyna.
Dobra, stąd.
Ja będę zapisywać.
Oj, dwa.
No.
3.
3. Ile?
17? Nie.
Ile to jest?
20. Nie.
17.
No tak.
17, więc masz 2.
17 i 9!
Czyli masz 29, czekaj. 29.
29!
29, okej. I teraz ja.
29!
Dobra, to teraz ja.
To mi teraz ty.
Zawsze chciałam to zrobić.
Oddaj moje lotki!
Okej.
Szaleńcu!
Dobra.
Zapisuję.
10.
10.
3.
3.
A niby w sam środek. 5. Nie wygrałam.
5 to masz 18.
No. Czyli przegrałam. No. Niestety.
Okej,
Runda trzecia!
Okej, zaczynam.
No, Dobra, to ja zacznę.
Od czarnego.
Znaczy, 20!
20!
20?
17!
Co? 37.
O, i nic.
No dobra. Okej, Laura ma...
37!
Ma 37 punktów.
Dobra, biorę.
Okej, zaraz się okaże, ile ja mam.
I straciliśmy lotkę.
Straciliśmy?
No, za łóżkiem wpadło.
Oj, to jak zrobimy?
Potem wyciągniemy.
Okej.
Dobra, to runda Milenki.
16.
Dużo, 16.
7.
I ostatnia. Ostatnia, ostatnia, ostatnia.
16.
16, czyli masz...
No, ile mam? Ile mam? 2.
39.
No i zobaczymy. I wygrałam w tej rundzie.
Ale jeszcze podsumowanie.
Liczymy i sumujemy. Okej.
Dobra, to tak.
Podliczaj. Ale jeszcze będą dwie rundy.
Milenka ma 32, 18 plus 39.
Plus To jest 40, będzie 50,
50! To jest 50! Bo to jest 40 plus 8, a jeszcze jedynka.
No.
No to 50 dodać 39, czyli 89 Milenka ma.
89 to nawet dużo.
A ja?
A Laura? Ma
31, 40, 41 dodać 37 to się równa 78! Czyli
W odliczaniu z trzech wygrałam.
Milenka wygrała. Nie wiesz, ile masz? 8, 1. Mam 3 punkty.
Nie!
1!
Nie!
Nie! Więc musimy dostać jakąś nagrodę.
Nagrodę!
Nagroda jest podobno,
W tym pokoju gdzieś schowana.
Więc musimy ją znaleźć.
Poszukiwania
zaczynamy i dużo lat mamy.
No to zaczynamy.
Poszukiwanie nagrody.
Nagrody.
No to zaczynamy. Dobra, patrzymy.
Dobra.
Wiemy, że w szafkach na pewno nie ma, taka podpowiedź mała.
Tak, no. Może w tym pudełku.
Jest!
Ja znalazłam! Okej, ja już mam, a Laura jeszcze nie ma!
Dobra, to szukam.
Ja ci nie pomogę.
Może poduszka?
No ciekawe, co znajdziesz, bo ja nie wiem.
Nie ma. Czy pod tej? Pod tej nie ma.
To mogę będę pomagać, Laurze?
Nie. Jestem bardzo ciekawa, gdzie to może być. Jak trudno schowane chyba, że...
Dobra, nie pomagam, bo nie nagrywam. No. Czyli w szafkach nie.
W szafkach? Nie, na parapecie.
Z kwiatkami.
Nie ma.
Trudno.
No, trudno schowane.
No. Może... No ja nie wiem. Ach, to jest moje, więc...
Musiało być trudno schowane, bardzo.
Ja to nie wiem.
W pudełku. Jest! Było w pudełku!
Lauzie się udało.
Mamy nagrody!
Nagroda to jest takie...
Dwa ciasteczka.
To już na tyle w dzisiejszym odcinku.
I jak wam się podobało?
Napiszcie w komentarzach! Pozdrawiamy wszystkich naszych fanów. Laury
i Milenki. Pa! A, jeszcze jedno!
Pamiętajcie, żeby subskrybować,
dawać łapkę w górę
na tym YouTubie!
Pa!